Mam na imię Kara.
Nazywam się Connor. Mam na imię Markus. A to nasza, nasza historia.
Oto moja historia.
Siema, z tej strony Norman, witam was bardzo serdecznie w kontynuacji przygód naszych bohaterów. E, podziało się w ostatnim odcinku, co? Oj, ostro było, ostro było, wyrwaliśmy chwasta. Markus niestety zginął. No i uciekliśmy z Alice. No i Connorem rozwiązaliśmy kolejną sprawę, nie? Dobra. Jesteśmy z Karą i Alice.
Dobra. Koniec trasy.
Koniec trasy?
No, musicie wysiąść.
To już tam deszcz pada. Ciemno. Zimno.
Wstawaj. Musimy iść.
Może ten kierowca nie nabrał podejrzeń? Nie? Robi android w środku nocy z małą dziewczynką?
Zna pan jakieś miejsce, gdzie możemy spędzić noc?
Nie mam pojęcia. Musicie wysiąść.
Nie wiem, gość ma chyba wyrąbaną, po prostu chce skończyć swoją zmianę i tyle, nie? Ładnie. Dobra, pada deszcz. No właśnie, jest zimno.
W porządku, słonko?
Zaraz coś ogarniemy.
Znajdziemy jakieś schronienie.
Dobra, chodź, czegoś poszukamy.
Chodź, Alice. Nie ma co czekać.
Mam jakiś sklep. Zejdźmy do... Brak wygody, ale bezpieczeństwo. Jak dostać się do środka? Hmm. Okej.
Wygoda, ale brak dyskrecji, potrzebne pieniądze. Okej. Gdzieś? Otwarte całodobowo, nie można tu spać, poprosić o pomoc. Tam poprosić o pomoc, ale... Otwiera się dopiero rano. Nie chciałbym też za bardzo się rzucać w oczy. Sprawdzić motel, sprawdzić. Otwarte całodobowo, nie można tu Realnie. Nie no, w hotelu no to trzeba mieć przede wszystkim jakiś dokument tożsamości. Poza tym trzeba mieć kasę. A zapewne nie mamy takowej. No i przede wszystkim yy, no gość może nas zagonić, nie? Porwaliśmy przecież dziecko, będą, będą o tym zaraz krzyczeć we wszystkich wiadomościach.
Opuszczony dom. Przynajmniej nie będziemy moknąć.
Kara, nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, wiem. Ale to tylko jedna noc, nikt nas tu nie znajdzie.
No jest trochę strasznie zapewne. Dobra, tam. Ale przynajmniej tym bezpieczni. No przeciąć ogrodzenie szczypcami. O kurde.
Tu niczego nie znajdziemy.
Czyli co, trzeba będzie zakosić szczyp, te szczypce z sklepu? Czyżby? Gdzie ten sklep był w ogóle? Chyba tam. Dobra, póki jest zielony to... Ej, chodź. Gdzie ona idzie? Tu. Dobra, wiesz co? Może ja nie będę z tobą kradł jednak. Pójdę sam. Mam nadzieję, że tam nikt jej nie porwie, co? Dodaj Alice otuchy.
Mmm. Dlatego siadłaś sobie tutaj.
Alice, jesteś przemarznięta.
Jest okej. Nie czuję zimna.
Zgubiłyście się?
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
O, jakie przekazanie danych, co?
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj.
Okej, dano jakąś wskazówkę.
Chodź, Alice.
Ale noc musimy przetrwać gdzieś, nie? Dałoby się też przebrać, ku... Tu widać, że to android chodzi z dziewczynką. Tutaj po nocy.
Zobacz, sklep jest otwarty. Chodźmy się tam rozejrzeć. Może chociaż trochę się ogrzejesz.
Przekonaj sprzedawcę do udzielenia pomocy. A nie, tą spożywkę to ma, to raczej szczypców to nie będzie miał. A. O kurde. No jest, no. Co teraz? Idę go zapytam, czy da. Pożyczy. Pożycz, panie, na chwilę.
Czego tu szukasz?
Jestem z małą dziewczynką, nie mamy dokąd pójść. Czy mógłby nam pan dać trochę pieniędzy na motel?
Rany.
Nie, na żaden motel. Czemu na motel?
Bezdomny android. A, tego jeszcze nie było. Słuchaj. To sklep całodobowy, nie instytucja dobroczynna, tak? Lepiej wyjdź, jak nie zamierzasz nic kupić.
Ukraść kasę? Nie. Broń? To broń. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu się pojawiła nowa opcja. A. Kamery. Mamy tu opcję wzięcia tego. Musimy... Uwaga jakoś.
Okej. Dobra, idziemy do Alice. Ona kopnie te puszki, to się zawiniemy szczypce. No nie spróbujemy czegoś. To
Alice, musisz mi pomóc. Widzisz tam te puszki? Musisz do nich podejść i je przewrócić.
Przewrócić je? Po co?
Alice, proszę zaufaj mi.
czekamy. No gdzie jest opcja, opcja wzięcia tych szczypców?
Wszystko dobrze? Coś cię boli?
Jeszcze szczypce.
Nie przejmuj się. To tylko kilka głupich puszek. Narobiły hałasu i tyle.
No nie chcę kraść pieniędzy od niego.
Co? Co taka dziewczynka robi sama tak późno?
Ono nie jest samo, ono jest ze mną, ty.
Nie bój się, nie gryzę.
O. Ja chciałem wziąć szczypce, myślałem, że on siedzi na tym.
Połknęłaś język?
On siedzi na kamerach i patrzy.
Jeśli czegoś szukasz, daj mi znać, okej? I lepiej patrz pod nogi. Hmm?
Dobra, może jak wróci za tą ladę, to... O, i wyszły.
Nie bój się, Alice. Zaraz znajdziemy jakiś nocleg.
Idź po te nożyce, nie mogę. Wracaj tam.
Chodź, wracajmy.
No świetnie, to sklep prze... Powrót zbyt ryzykowny. Dobra, to sklep przerąbaliśmy, okej. No się bałem wziąć te szczypce, myślałem, że tam kamera jest, no. Kurde. Chciałem odwrócić jego uwagę. Myślałem, że to będzie można spokojnie to zaiwanić. To idziemy zobaczyć tutaj. Tu przynajmniej na głowę nie pada.
Tu jest ciepło. Zaraz będzie ci lepiej.
Ciepło, o.
Zmiana. Tyle katastrofa. Dobra, no nie będziemy tego czytać, to nie ma zbyt dużego związku z grą. No moglibyśmy tutaj noc spędzić, nie? Complete. No przydałoby się też przebrać, nie? Dla Alice, dokładnie.
Co ty robisz? To nie są nasze rzeczy.
Są nam potrzebne, Alice. Ty musisz się ogrzać, a ja muszę się pozbyć tego uniformu.
Ale to kradzież.
Dokładnie.
Tak nie wolno.
Dobra, Alice. No dobra, no nie będziemy kraść. Nie chcę stracić jej zaufania, no.
Masz rację. Nie zrobimy tego.
Masz rację, będziesz mokła. Dzieci dalej zimno. I tak dalej i tak dalej. Tu nic więcej nie ma, nie? No dobra, idziemy moknąć dalej w takim razie.
No chodź, idziemy.
No i co dalej? Co nam tu jeszcze zostało? Motel nam został, no ale to... No Android allowed. Mhm.
Nie wchodzimy tutaj?
Musimy zdobyć czterdzieści dolarów i pozbyć się uniformu. Albo pójść gdzie indziej.
Właśnie przerąbaliśmy. No, poszukałem może jakiegoś innego wejścia tutaj. Środka. Od tej strony. Która nam nie wyszło z nożycami, no.
Dokładniej rzecz biorąc, mi nie wyszło. Spać w porzuconym samochodzie. To nie jest całkiem głupie. Samochód to akurat jest mała przestrzeń. Na pewno jest lepsza niż duży opuszczony dom. Może to nie głupi pomysł. Bardziej, że to jest wszystko ogrodzone. My się właśnie dostaliśmy na teren tego... A, on jest tam. Dobra, idźmy do tego samochodu, wiecie?
Chyba jest pusty.
No, raczej. Nie możesz spróbować otworzyć, nawet musisz bić tą szybę.
Odsuń się, Alice.
Odsuń się, bo robię łos. Pykło.
W środku jest sucho i na pewno nas tu nie znajdą.
Nie chcę spać w takim miejscu. Może znajdziemy coś lepszego.
No oczywiście, może, co jeszcze? Rzeczko i... Nie ma, zostajemy tutaj.
Zostaniemy tutaj, Alice.
Ja spieprzyłem sytuację w sklepie.
Najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo. To tylko jedna noc.
Przez ciebie nie ukradliśmy ciuchów, więc idziesz spać tu. Wszystko w temacie. Tam już nie było więcej możliwości. O, Alice się wkurzyła trochę na nas. Oko zła siedzi.
Dlaczego nigdy mnie nie kochał? Dlaczego zawsze się tak na mnie wściekał? Po prostu chciałam żyć jak inne dziewczynki.
To są ciężkie tematy.
Może zrobiłam coś źle. Może nie byłam dość dobra.
Nie, to nie jest twoja wina. Nigdy nie obwiniaj siebie za to.
Może dlatego ciągle był wściekły. Chciałam tylko, żebyśmy byli rodziną. Chciałam, żeby mnie kochał. Czemu nie byliśmy szczęśliwi?
Nie wiem, Alice.
Ale ty mnie nie zostawisz. Obiecaj, że nie odejdziesz.
Obiecuję.
Oczywiście. Robimy wszystko, żeby ją...
Będziemy razem już na zawsze?
Żeby z nią zostać.
Oczywiście.
No to nam Kara już tutaj podchodzi pod defekta, co? Ostro się podziało, co? Ale dróg wyboru. Ja cię. Patrzcie to. To jest nie... Niezłe. Czekajcie, zróbmy tak, statystyki globalne. trzydzieści jeden procent osób spało w samochodzie, więc jednak najgorzej. A co tutaj się stało w tym supermarkecie? Zauważ stertę puszek. Użyj Alice, by uwagę. Strać dużo czasu. jeden procent to my. <laughs> Ostro. To wiadomo. Wewnątrz pralni. Stawiliśmy ubrania i opuściliśmy pralnię. Okej. No to tak się to potoczyło. Mam nadzieję, że Alice i Kara będą bezpieczne. Że prześpią sobie spokojnie noc, tam będziemy mogli kontynuować ich przygody w kolejnym odcinku, na który już was teraz bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się. Cześć.